Cześć, siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest kolejny odcinek Devil May Cry 4. No i jak widzimy, tutaj mamy taką wielką statuę, na pewno nie wolności, ale na pewno jakąś. Więc okej, misja zwie się coś tam, żeby zapobiec bogom, coś tam narodzinom bogów, czy coś takiego, no nie doczytałem, w każdym razie. Okej, mamy tutaj tak jakby pierwszą zagadkę, a nie, a to tylko takie skakanie, no dobra. Więc to skakanie sobie teraz uruchomimy. No okej, to nie było jakieś takie bardzo trudne. Ale ta arena mi przypomina taką nawalkę, no i właśnie o to chodzi. I właśnie się domyśliłem, że będą tutaj walki. No i dobra. Gasimy, gasimy. Gasimy, rozbieramy. No i spoko. O, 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 au, nie ma. Kurde, będą mnie tutaj napierdzielać. Nie ma. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy. I jedna już zginęła, teraz druga. O, pięknie. Jeszcze jedna zjawa, tak? To te zjawy mogę sobie do tej zjawy mogę sobie postrzelać. A, to ten największy gościu z zarąbistym kapeluszem. Proszę bardzo, no i już. Tak, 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 tak. Raz, dwa, trzy. O ty. Znowu się gasimy, gasimy, gasimy się, gasimy. Proszę bardzo. <laughs> Nie ma. No, okej. Okej, więc już się odblokowaliśmy. Dobra, co to jest? Aha, winda. No okej, spoko. Winda też może być. Okej. No i dobra, czyli mamy tutaj jakiś teleport, czy tam skok, tak? Ale jednak słyszę, tutaj już będzie jakaś walka, tak? Ale chyba z tej strony. A nie, to tylko jest... A, to jest gość gościu. Chodź już ma to. <laughs> Ja pierdzielę. To była taka niby zagadka, tak? Że jak się tam dostać. Ale po prostu to był nasz kolega, który nam pomógł otworzyć te drzwi. No i świetnie. No i co teraz? Ciekawe. Nawet nie musiałem tamtego teleportu użyć. Co jest troszkę dziwne. No ale okej, spoko. Dobra, mamy tutaj sklep, w którym coś sobie możemy kupić. Auto ulepszenie zbalansowany. Zbalansowany, dobrze, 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 no, zmarnował te kuleczki, znaczy te świecące takie. Gwiazda witalności. Gwiazdę witalności troszkę sobie kupię. Raz. Dobra, jedną taką i dużo małych. Holy shit, czemu to tyle kosztuje? Dobra, no, kiedyś trzeba wydać te czerwone krwinki, no. W każdym razie dobra. Dobra, czyli tak. Raz.
Oj. Jak ja mam się tutaj dostać? Okej. Spoko. Się tak właśnie zastanawiam, o co w tym chodzi, ale chyba tutaj musimy pójść. A nie, czyli jednak nie tutaj, tak? Ale jednak coś mi tu świeci, no. Coś mi tu świeci. I co mi tu świeci? Ja nie mam pojęcia. Dobra, wrócę się i zobaczę, czy tamten teleport, czy co to tam było, do czego to jest, bo ja właściwie nie sprawdziłem i chyba troszkę źle, że nie sprawdziłem, ale dobrze, że te drzwi się nie zamykają. Więc okej, co to jest? Czyżby to był po prostu teleport na dół? Czy na górę? Nie wiem, nie mam pojęcia. O, dzień dobry! Raz, raz, o, możemy go napierdzielać, no to spoko. Okej, spoko. Napierdzielamy, raz, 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 raz. Kurde, naprawdę, naprawdę ten gość jest strasznie mocny. Ale cóż, no, przynajmniej da nam bardzo, bardzo dużo czerwonych krwinek. Okej. Bardzo, bardzo ciekawe w ogóle. Bardzo ciekawa postać. <laughs> Takie nic nie mówi, w ogóle nie broni się, ale dupa tam. Dobra, ja próbuję ten pasek atomowo zwiększyć jeszcze do lepszego. Jeszcze do lepszego, ale nie wiem, czy mi się uda. U, troszkę, jeszcze troszkę jest. Jest szalony, jest. Mamy szalonego. Kurde, co on taki mocny? Ja pierdzielę. Czy ja naprawdę mam taki słaby miecz? Czy on po prostu jest taki silny? Szalony styl. Mamy szalony styl. Okej. To jest troszkę dziwne. Czemu ja go nie mogę rozwalić? No what the fuck? The fuck, motherfucker? No co jest? No patrzcie. Ja pierdzielę, jeszcze się z takim gościem nie spotkałem, żeby kurde. No ty, gościu! Chyba cię porąbało, że. O, no w końcu! No w końcu go rozwaliłem. No i kurde, zmarnowałem tego. Zmarnowałem ducha, no ale chuj. Chusteczka tam z tym. Dobra, to sobie włączamy. I okej, i znowu mamy to, tak? Chociaż ja tu chyba już byłem. Tak, ja tu byłem i tu będzie walka. Nie, nie ma walki i mamy od razu to. Aha, no tak, windę muszę przywołać.
No i dobra, czyli jesteśmy na tym samym piętrze? Tak, jesteśmy na tym samym piętrze i kurczę, dobra, więc trzeba jakoś tam pójść. Jednak trzeba tutaj... O, co, zaraz, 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 zaraz. Co to jest? Aha, ja myślałem, że to kula, a to jednak nie kula. Okej, czyli tak. Czyli tutaj można zrobić takie coś? Nie, nie da się tam skoczyć? Nie. Czyli tutaj widzę, że jest winda, ale tam się nie da dostać, więc jakoś musimy się dostać. O właśnie. No i gitara. Okej. I co teraz? Aha, znowu tak. Fuck, fuck. O, gwiazda witalna, demoniczna gwiazda. Świetnie. Uuu, walka. Nie spodziewałem się tego w ogóle. No i jeszcze z wami do tego. O nie! Ja was nie lubię, chociaż jesteście zajebiści. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy i fisting wielki, dobra. Nie ma. Jeszcze się spawnujesz? Nie ma tu takiego spawnowania. No odejść proszę ode mnie. Bardzo kulturalnie proszę wypierdzielać ode mnie. Raz, dwa, trzy, zabójczo. I ty tak samo, człowieku. Kurde, co ja ci zrobiłem, że musisz mnie atakować? Won, won, won mi stąd. Okej, wszystko? Wszystko. Jeszcze czerwone krwinki zbieramy. Okej. Dobra, czyli jeszcze raz musimy tam wskoczyć, więc po prostu tak, tak i tak. I uwaga, o fuck. Za każdym razem, myślałem, że za każdym razem będzie taka walka, jak tam spadniemy. Dobra, czyli tak, tak, tak. No fuck. Holy shit. To jednak troszkę trudne jest. Po prostu trzeba tak, tak. No fuck. Jakim cudem on tam dalej nie poleciał? Przecież no ja pierdzielę. Tak, tak i jest. No i się udało. A ty proszę mi stąd wypierdzielać. Proszę bardzo. O nie, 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 nie będziesz. Won. Won mi stąd, proszę pana. Won. Nie ma. I świetnie. Okej, włączamy kolejny dysk, który ma się kręcić, okej. Dobra, i co teraz? Zastanawiam się, co jest tam dalej. No ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Poradzimy i bez tego. Czy to będzie walka? A nie, to tylko przyzwanie windy. Tyle, że tylko gdzie? O, o, będziemy się bić. Oj, będziemy się bić. Won mi stąd, nie ma. Raz, dwa, trzy i proszę bardzo. Torpeda poszła. Pięknie. Raz, dwa, trzy i kolejna torpeda poszła. Ty mi wypierdzielaj. Wow, ale wysoko.
Tak wysoko się nie spodziewałem, że będzie. Ło! O nie, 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 nie. Wow, co jest? Holy shit, what the fuck? Co to kurde było? Won mi stąd. Won. I teraz ty. Proszę bardzo. Teraz ty. Wow, ale go rozwaliłem w powietrzu. Pięknie. Nie ma. Nie ma takiego czegoś. Nie ma. I teraz. Proszę bardzo. Raz. Yep. No i świetnie. Okej, okej, okej. Czyli teraz tak, czyli winda się... Tak, winda się przyzwała tam. I mam nadzieję, że to nie jest na czas, ponieważ mam zamiar pójść jeszcze w tę stronę i zobaczyć, czy coś tutaj jest ciekawego. No i właśnie, proszę bardzo, mamy ciekawego. Coś, odnowę życia, ale tak czy siak, tak czy siak jest to, kurczę, przydatne. Okej, tutaj się jakoś tak dostaniemy, spoko. I tu będzie walka? A już się, kurczę, myślałem, że będzie jakaś walka. No okej, czyli jednak gdzie będzie ta winda? Aha, czyli na samym końcu, tak? Dobra, więc jakoś sobie poradzimy, idąc tak normalnie. I tu jest ta winda, tak? A nie, tu jest teleport. Po co mi ten na co mi ten teleport w ogóle? O, dzień dobry. Proszę bardzo. Bom. Kurczę, was w ogóle, was nigdzie nie brakuje, a kurczę, jesteście beznadziejni. O, wy już jesteście lepsi. Tylko proszę mi tu nie naprowadzać na teleport. Bo jak mnie przeteleportuje bez mojej wiedzy, to się naprawdę wkurzę. I zrobię takie coś, i takie coś, i takie, kurde, coś. Wypierdzielaj mi z tym, wypierdzielaj. O ty. Auć. No świetna kamera, świetna, po prostu świetna. Nie ma. Pierdzielę, idę na windę. <laughs> Do widzenia panom. Okej. Oho, jesteśmy coraz wyżej. I co teraz? Okej, czyli się dostaliśmy na samą górę tak jakby. No zobaczymy za chwilkę. Mam nadzieję, że nie będę musiał walczyć z tym wielkim bossem. Chociaż po tej grze można się wszystkiego spodziewać. A, mamy pistolet i mamy księdza.
I think we've got a difference of
Mam inne zdanie na ten temat. Szkoda. I co? Co ty tu sobie wyczarujesz? O-oh. I'm a fighting my laser? A nie, prawda? No właśnie, tu będzie Kyrie.
No okej. A nie, czyli jednak jeszcze <laughs> dopiero po 12 kurczę minutach nagrywania dopiero skojarzyłem to, że w tym odcinku jeszcze, kurczę, sterujemy Nero. A w poprzednim odcinku spodziewałem się tego, że będziemy sterować już Dante, ale tak czy siak to jest chyba ostatni odcinek, w którym sterujemy Nero, znaczy tak jakby ostatni. Wal się. W każdym razie zobaczymy. Jestem tu, by cię ocalić. Uwierz mi. A, spierdzielaj, chowam się do kulki. <laughs> Foch. Focha strzeliła. Obawiałem się, że już jest za późno. Masz jednak unikatową szansę poczuć namiastkę mocy naszego zbawcy. Okej. Czyli jednak będzie się budził? O, mamy bossa. Wiedziałem. Wiedziałem, że mamy bossa. Fuck, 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 fuck. I co ja mam teraz robić? Wow, what the motherfucker. Dobrze, że kupiłem te kulki. Okej. Won mi z tymi kulkami. O, rozwaliłem mu kulkę. On siedzi w tej kulce analnej i kurde. No, strzelaj na niego! Na niego strzelaj. Tak, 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 tak. Chociaż nic mu nie zabiera, no ale okej. Oho, będzie strzelał. O, będzie strzelał. A nie, wyczarował sobie tylko kulkę. Wypierdzielaj mi z tą kulką. Wypierdzielaj mi z tą kulką, człowieku. Księżulek jeden. Myśli, że jest taki cwany. Proszę bardzo, dostałeś z miecza. I kurde, co ja mam to robić? O proszę! Wow! O proszę! W mordę! W mordę, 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 brutalnie, brutalnie, w mordę, w mordę, w mordę. Fuck you, motherfucker! O kurde, ale mu przerąbał. I znowu kulkę sobie wyczarowałeś, co? Ja ci kurde dam! Ja ci kurde dam! Jak na razie jest najłatwiejszym bossem, jakiego spotkałem, a niby taki kurde Jezus z niego. Wypierdzielać mi z tym. O. O proszę, znowu. I znowu w mordę. W mordę, w mordę, w mordę, w mordę, w mordę, jeża, w mordę, jeża, w mordę, księdza, w mordę, księdza, w mordę i wypierdzielaj, księżulko jeden. Okej, jeszcze trzeci raz, jeszcze z dwa, trzy razy, nie, no dwa, raz, dwa razy i już będzie po wszystkim. Zobaczymy. O, a, widziałeś? Widziałeś? Nie trafiłeś mnie. A, księżulko, a widzisz, znowu ci się kulka zepsuła. Oj, co ty masz z tą kulką taki?
Marny, marny księżulku. A widzisz, teraz uciekasz tak bardzo. Teraz tak bardzo uciekasz. Wypierdzielaj, o proszę. I znowu dostałeś w mordę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 15. I 5835. Oho. I co teraz? Ej, to nie fair, oszukujesz. Bez sensu, holy motherfucker. O kurde. No to mamy problem. <laughs> Oh my god. Mamy troszkę problem. Uh-oh. Ale on śpi. What the fuck? Wypierdzielaj mi z tym. O, on ma końcówkę życia. To mi się podoba. Aha, to tylko o to chodzi. Okej. Wypierdzielaj. Panie! Panie! O ty, z firebola mi jak Gandalf strzelił mi z firebola. Won mi stąd. O nie, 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 nie. Zaraz ci rozwalę tę kulkę. Zaraz ci tę kulkę rozwalę, zobacz. Proszę bardzo, widziałeś? Już ci rozwaliłem kulkę i teraz ci rozwalę tę aureolę. I proszę bardzo, i teraz dostaniesz w mordę i będziesz miał, i będzie po wszystkim. No i świetnie, no i rozwaliliśmy tego księżulka. You gonna need this. Okej. I co teraz? No i znowu tutaj, no oszukujesz, szmaciarzu jeden. Wow, holy shit. O kurde. Ale kurde szmaciarz oszukuje. Śmierć w miłosnym uścisku, co za szkoda. Cóż, muszę ci przyznać, iż wiesz, jak zrobić użytek z krwi Spardy.
While not in
Nie jesteś jeszcze tak potężny jak Dante, ale walczysz lepiej, niż się spodziewałem.
presented art Dante?
Dante?
I had originally
Początkowo to on miał dać energię zbawcy.
but circumstance
Obecnie wydaje mi się jednak, iż lepiej będzie posłużyć się tobą. Prepare your anus. <laughs> O ja pierdzielę. O, no i co się będzie działo? O kurde, no tak, miecz Yamato. I co teraz? I co teraz powiesz na to? Gdy ta krew połączy się z tym mieczem,
we will be
będziemy mogli przejść do ostatniej fazy naszego zadania.
our ultimate goal.
No spoko, spoko. Holy shit! Uh-oh. Uh-oh. Księżulek dostał. Spierdalaj! <laughs> Uh-oh. No oczywiście. Zawsze tak jest, że ktoś musi umrzeć. I tym razem był to Credo.
You have betrayed us.
Zdradziłeś nas.
Why?
Dlaczego?
Służyłem wizji, o której opowiadałeś.
Spoke of. The savior
Zbawcy, do którego kazałeś nam się modlić.
you used my sister.
Tyle, ty się nie zawahałeś jednak. Coś tam, coś tam. Ona nie miała z tym nic wspólnego. Zapłacisz mi za to. Prepare your anus. <laughs> Zrobiłeś to z miłości? Dla siostrzyczki? Żałosne. Okej, ale ubrania nie ma przecie tego. <laughs> Liczy się tylko wszechpotężna moc. O, Dante. Dante się pojawił. Proszę bardzo. No i teraz się zacznie zabawa.
Oh,
Ach, to ty, Glorio.
unfortunately,
Niestety nie przewidziałaś, że to spadkobierca Spardy.
and because of this boy who have been outwitted, savior.
Zostałaś przechytrzona. Zbawca zostanie jednak ukończony.
I don't know.
Wydaje mi się, że ten chłopak wciąż ma trochę sił.
This kid's still got some life in him.
O proszę, holy shit! No pięknie. <laughs> No i kurde, co to miało być? O kurde, ale to musiało boleć. Ucieczka nie jest możliwa. Nie można zatrzymać procesu tworzenia. <laughs> Oj. Już ręka mu się nie świeci. Hej mały, już się poddajesz? Nie mogę zbyt wiele zrobić.
<laughs> So melodramatic.
Nie dramatyzuj.
Besides, if you die without getting my sword back,
Zresztą, jeśli umrzesz przed zwróceniem mi miecza, to mocno mnie wkurzysz. Żegnajcie, przyjaciele. <laughs> Fucker samut. <laughs>
what?
Co za śmieć. Tak Dante powiedział. No cóż. Nie wiem czemu była cenzura w tłumaczeniu, no ale spoko. Dokończyłem, jak powinienem dokończyć. Okej, więc tutaj mamy po prostu jakąś taką jakby wizję, czy coś takiego. Teraz muszę cały czas gadać, bo wiem, że ten soundtrack, co teraz leci w tle, jest skopyrajtowany i niestety aż mnie korci, żeby wcisnąć escape, więc obejrzyjcie sobie to, kurczę, na YouTubie, bo ja nie chcę naprawdę mieć tego filmiku zablokowanego. W każdym razie zobaczymy, co teraz będzie się działo. Aha, czyli dalej jesteśmy między kamieniami, tak? I to bardzo dziwnie wygląda. <laughs> Okej. O, zamknęli nas w jakiejś waginie. Okej, no spoko. Spoko, spoko. Więc Nero... Raczej Nero już nie będziemy sterować, więc kim będziemy sterować w kolejnym odcinku? Oj, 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 oj. No cóż.
Mam nadzieję, że się domyślacie, a na 100% się domyślacie. Nie, nie tym wielkim kolosem, który teraz sobie lata i będzie rozpierdzielał cały świat, czy coś tam. <laughs> No okej.
Check it out.
Zobacz!
It's got wings.
Ma skrzydła!
The design shows terrible taste.
Ten, kto to zaprojektował, był bezguściem.
Hey, where's that thing going?
Gdzie to się wybiera?
It's not complete yet, is it?
Jeszcze nie jest gotowe, racja? <clears throat> Musi ocalić świat od chaosu. To jego przeznaczenie.
He will begin by driving it out.
Lecz najpierw musi je uwolnić.
Now he has what he needs.
Teraz ma wszystko, czego mu trzeba. Yamato.
Sparta used it.
Sparda użył go do zamknięcia wrót piekieł.
The sword is the key to
Tylko ten miecz może je otworzyć.
the real Hellgate.
Mam na myśli prawdziwe wrota.
That lies dormant beneath.
Te, które znajdują się pod miastem.
The sword that separates the human world from...
Miecz, który oddzielił ludzi od świata demonów.
Think you, son of the Dark Knight Sparta, the only one who can stop the Savior now.
Myślę, że to tylko ty, że tylko ty, syn mrocznego miecza rycerza Spardy, możesz powstrzymać zbawcę.
Dante.
Dante.
Looks like you've got a right to live here.
Wygląda na to, że możesz się zrehabilitować.
Looks that way.
Można tak to powiedzieć. Okej, okej. Spełnij moją ostatnią prośbę. Prepare your anus. <laughs> Ocal ich, Kyrie i Nero.
Nero.
I umarł. Okej. No i umarł. Nie żyje. Więc okej. No i...
I'll do it.
Zrobię to.
I wouldn't want to deny anyone their dying.
Nie zignoruję prośby umierającego.
I'll sweep the city and evacuate the people.
<laughs> Przeszukam miasto i ewakuuję ludzi.
Hey, is this your way of ditching and dumping me?
Czyli ja mam się zająć tym... Chcesz się zamienić?
It's cool.
<laughs> Nie, w porządku.
Let's stick to the plan.
Trzymajmy się planu. Zarąbiście. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Na razie!